Witajcie w kolejnym odcinku codziennego czytania Biblii. Scena przemienienia Jezusa, zapisana w 9 rozdziale Ewangelii Marka, wydarza się dokładnie 6 dni po tym, jak Piotr wyznał, że Jezus jest Mesjaszem, a Jezus po raz pierwszy zapowiedział swoją śmierć. To nietypowe dla Marka precyzyjne określenie czasu nie jest przypadkowe. Nawiązuje do 6 dni, które Mojżesz czekał na górze Synaj, zanim Bóg przemówił do niego z obłoku. Jezus zabiera ze sobą tylko 3 uczniów, Piotra, Jakuba i Jana, tych samych, którzy będą świadkami wskrzeszenia córki Jaira i modlitwy w Getsemane. Na górze jego szaty stają się olśniewająco białe, pojawia się Eliasz z Mojżeszem, a z obłoku rozlega się głos: Ten jest moim ukochanym synem, jego słuchajcie. Kiedy Piotr proponuje postawienie 3 namiotów, ewangelista komentuje sucho, że nie wiedział bowiem, co powiedzieć, gdyż byli bardzo przestraszeni. Po chwili Mojżesz i Eliasz znikają, zostaje tylko Jezus. To wydarzenie nabiera dodatkowej wagi, gdy czytamy, jak Piotr wspomina je po latach w swoim liście. Bo nie jako ci, którzy poszli za wymyślnymi mitami, zapoznaliśmy was z mocą i przybyciem naszego Pana Jezusa Chrystusa, ale jako ci, którzy stali się naocznymi świadkami Jego wielkości. Wziął bowiem od Boga Ojca cześć i chwałę, gdy taki głos doszedł go od majestatu chwały. Ten jest moim synem, moim ukochanym, w którym ja znalazłem upodobanie. Ten właśnie głos pochodzący z nieba my usłyszeliśmy, będąc wraz z nim na Świętej Górze. Dla starego apostoła to doświadczenie pozostało fundamentem jego wiary. W obliczu działań fałszywych nauczycieli i sceptyków mógł powiedzieć: byłem tam, widziałem, słyszałem. To nie były bajki czy mity. To było prawdziwe. Marek umieszcza przemienienie między dwiema zapowiedziami męki i bezpośrednio przed sceną, gdzie uczniowie nie potrafią uzdrowić chłopca cierpiącego na padaczkę. To celowe zestawienie pokazuje napięcie chrześcijańskiego życia. Chwile objawienia są krótkie i przemijające, a codzienność pełna jest niepowodzeń i walki. Piotr chciał zatrzymać moment chwały, zbudować namioty, ale głos z nieba kieruje uwagę z powrotem na Jezusa i Jego słowa. Uczniowie, schodząc z góry, zastanawiają się, co to znaczy powstać z martwych, bo wciąż nie rozumieją, że droga do chwały wiedzie przez krzyż. Przemienienie nie znosi konieczności cierpienia, potwierdza, że Jezus idący na śmierć jest tym samym Synem Bożym, którego chwała na moment zabłysnęła na górze. Dla nas oznacza to, że w najtrudniejszych momentach możemy pamiętać te chwile, gdy wiara była oczywista, prawda jasna, a Boża obecność namacalna. To doświadczenie okaże się kluczowe, kiedy schodzimy w dolinę cienia śmierci, tam, gdzie czeka nas zmaganie z własnymi ograniczeniami i niepowodzeniami. Drogi przyjacielu, jeśli nie masz jeszcze takiego osobistego doświadczenia, jeśli nie spotkałeś się z Bogiem, to nie czekaj ani chwili dłużej. Skłoń kolana i w pokornej modlitwie poproś, by to Jezus cię poprowadził.
Drodzy, oprócz Ewangelii Marka pozostajemy w ciągu czytania drugiej Księgi Samuela, Księgi Ezechiela i Księgi Ezdrasza. Życzę Wam błogosławionej lektury, a głos oddaję lektorowi. Zostańcie z Bogiem.
Stary Testament. Księgi historyczne. Druga Księga Samuela. Rozdział 3.
Wojna między domem Saula a domem Dawida była długa, jednak Dawid stawał się coraz mocniejszy, a dom Saula stawał się coraz słabszy.
Życie rodzinne Dawida w Hebronie.
Dawidowi urodzili się w Hebronie synowie. Jego pierworodnym był Amnon, należący do Akinoam Izraelitki. Jego drugim synem był Kilab, należący do Abigail, dawnej żony Nabala Karmelity. Trzecim był Absalom, syn Maki, córki Talmaja, króla Geszur. Czwartym był Adoniasz, syn Szagit, piątym Szefatiasz, syn Abital, szóstym Jitrem, należący do Egli, żony Dawida. Ci urodzili się Dawidowi w Hebronie.
Spór w obozie Saula.
Dopóki trwała wojna między domem Saula a domem Dawida, Abner wyraźnie umacniał się w domu Saula. A Saul miał za życia nałożnicę imieniem Rispa, córkę Ai. W związku z nią Isz-Boszet powiedział do Abnera: Dlaczego zbliżyłeś się do nałożnicy mojego ojca? Abner rozgniewał się bardzo z powodu tych słów Iszboszeta i powiedział: Czy ja jestem psią głową z Judy? To ja dziś okazuję łaskę domowi Saula, twojego ojca, jego braciom i przyjaciołom, i nie dopuszczam, byś się znalazł w ręku Dawida, a ty dziś obciążasz mnie winą z powodu tej kobiety? Tak niech uczyni Bóg Abnerowi i do tego niech mi doda, jeśli nie postąpię z Dawidem stosownie do tego, co przysiągł mu Jahwe, kiedy przeniósł władzę królewską z domu Saula i wzniósł tron Dawida nad Izraelem i nad Judą od Dan aż po Berszebę. I Iszboszet nie był już w stanie odpowiedzieć Abnerowi słowem, ponieważ się go obawiał.
Zwrot Abnera ku Dawidowi.
A Abner wysłał od siebie posłów do Dawida ze słowami: do kogo należy ta ziemia? Kazał też powiedzieć: zawrzyj ze mną przymierze, a oto moja ręka będzie z tobą, aby zwrócić ku tobie całego Izraela. Dawid odpowiedział: Dobrze, ja zawrę z tobą przymierze, lecz proszę cię o jedną rzecz. Mianowicie nie zobaczysz mojego oblicza, jeśli, przychodząc zobaczyć me oblicze, nie sprowadzisz mi najpierw Michal, córki Saula. Dawid wysłał przy tym posłów do Iszboszeta, syna Saula, z wezwaniem: Oddaj mi moją żonę Michal, którą zaręczyłem sobie za 100 filistyńskich napletków. Wysłał więc Iszboszet posłańców i odebrał ją mężowi, Paltielowi, synowi Laisza. Jej mąż szedł z nią, idąc i płacząc za nią aż do Bachurim. Tam Abner powiedział do niego: Idź, zawróć. I ten zawrócił. Abner zaś układał się ze starszymi Izraela, przekonując: Już dawno staraliście się o to, by Dawid został królem nad wami. Zróbcie to teraz, o Dawidzie bowiem Jahwe powiedział: za pośrednictwem Dawida, mojego sługi, wybawię mój lud Izraela z ręki Filistynów oraz z ręki wszystkich jego wrogów. Abner rozmawiał poufnie również z Beniaminitami, po czym udał się Abner porozmawiać poufnie z Dawidem w Hebronie o wszystkim, co Izrael oraz cały dom Beniamina uznał za właściwe w swoich oczach. A gdy Abner przyszedł do Dawida do Hebronu, a wraz z nim 20 ludzi, Dawid wyprawił dla Abnera i dla jego ludzi ucztę. Abner powiedział wówczas do Dawida: wstanę i pójdę, by zgromadzić u mojego pana króla całego Izraela. Niech zawrą z tobą przymierze i będziesz królował nad wszystkim, czego pragnie twoja dusza. I Dawid wyprawił Abnera, a ten odszedł w pokoju.
Śmierć Abnera z ręki Joaba.
A oto przyszli z wyprawy słudzy Dawida i Joab. Przynieśli ze sobą obfity łup. Abnera zaś już nie było u Dawida w Hebronie, ponieważ go wyprawił i ten odszedł w pokoju. Gdy więc przybył Joab i cały zastęp, który był z nim, Joabowi doniesiono: Abner, syn Nera, przyszedł do króla, a on go wyprawił i Abner odszedł w pokoju. Joab przyszedł więc do króla i powiedział: co ty zrobiłeś? Oto przyszedł do ciebie Abner. Dlaczego to wyprawiłeś go tak, że mógł odejść? Znasz przecież Abnera, syna Nera. Wiesz, że przyszedł, by cię omamić i by poznać twoje wyjścia i przyjścia i aby dowiedzieć się o wszystkim, co robisz. Następnie Joab wyszedł od Dawida i wysłał za Abnerem posłańców, a ci zawrócili go od studni Sira. Dawid zaś o tym nie wiedział. Gdy Abner wrócił do Hebronu, Joab odprowadził go na bok do bramy, aby z nim porozmawiać w spokoju, a tam uderzył go pod piąte żebro, także ten skonał za krew Asaela, swego brata.
Pogrzeb i żałoba po Abnerze.
Gdy Dawid potem o tym usłyszał, powiedział: niewinny jestem przed Jahwe krwi Abnera, syna Nera, ja i moje królestwo na wieki. Niech zawiruje ona na głowie Joaba i na całym domu jego ojca, i niech nie zostanie odcięty od domu Joaba cierpiący na wycieki, ani trędowaty, ani dzierżący wrzeciono, ani poległy od miecza, ani cierpiący na brak chleba. Joab zaś i Abiszaj, jego brat, zabili Abnera za to, że uśmiercił Asaela, ich brata, w bitwie pod Gibeonem. Potem Dawid powiedział do Joaba i do całego ludu, który był z nim: rozedrzyjcie swoje szaty i przepaszcie sobie wory i płaczcie przed Abnerem. Król Dawid szedł zaś za Marami. A gdy pochowali Abnera w Hebronie, król podniósł swój głos i płakał nad grobem Abnera, płakał też cały lud.
A król zanucił nad Abnerem tren tej treści. Czy Abner musiał umrzeć jak niegodny? Twoje ręce nie były związane, ani twe nogi zakute w miedź, a padłeś jak ten, który pada przed synami nieprawości. Cały zaś lud zapłakał nad nim na nowo. Gdy potem cały lud przyszedł nakłonić Dawida do spożycia chleba jeszcze tego dnia, Dawid przysiągł tymi słowy: Tak niech mi uczyni Bóg i do tego doda, jeśli przed zachodem słońca skosztuje chleba lub czegokolwiek innego. Gdy cały lud dowiedział się o tym, uznał to w swoich oczach za słuszne. Tak zresztą jak wszystko, co król czynił, uchodziło w oczach całego ludu za słuszne. Tego dnia przekonał się też cały lud oraz cały Izrael, że nie od króla wyszło to, by uśmiercić Abnera, syna Nera. Potem powiedział król do swoich sług: Czy nie wiecie, że książę i to wielki poległ dziś w Izraelu? Ja jestem dziś jeszcze słaby, mimo że jestem namaszczony na króla, ci zaś ludzie, synowie Serui, są dla mnie za mocni. Niech Jahwe odpłaci temu, kto dopuszcza się niegodziwości, stosownie do tej niegodziwości.
Księgi Proroków Większych, Księga Ezechiela, rozdział 13. Zapowiedź zguby dla fałszywych proroków.
I stało się do mnie słowo Jahwe tej treści: Synu człowieczy, prorokuj przeciw prorokom Izraela, którzy prorokują, i powiedz prorokującym z własnego serca: Słuchajcie słowa Jahwe. Tak mówi Pan Jahwe. Biada prorokom głupim, którzy podążają za własnym duchem, mimo że nic nie widzieli. Twoi prorocy, Izraelu, stali się jak lisy w ruinach. Nie wspięliście się na wyłomy, ani nie uzupełniliście braków w ścianie domu Izraela, tak by ostał się w bitwie w dniu Jahwe. Oglądali rzeczy puste i wróżby kłamliwe. Mówią, oświadczenie Jahwe, a Jahwe ich nie posłał i oczekują, aby potwierdzić słowo. Czy nie oglądaliście pustego złudzenia i nie opowiadaliście kłamliwej wyroczni, gdy mówiliście oświadczenie Jahwe, chociaż ja nie przemówiłem? Dlatego tak mówi Pan Jahwe. Z powodu waszego głoszenia rzeczy pustych i oglądania kłamstwa, dlatego oto ja jestem przeciwko wam, oświadczenie Pana Jahwe. Moja ręka będzie przeciw prorokom oglądającym rzeczy puste i przepowiadającym kłamstwa. Nie będą zasiadali w radzie mego ludu, nie będą ujmowani w spisie domu Izraela i nie wejdą do ziemi Izraela. I poznacie, że ja jestem Panem Jahwe. Dlatego, właśnie dlatego, że zwodzili mój lud, mówiąc pokój, choć nie było pokoju. Kiedy ktoś buduje murek, oto oni kryją go wapnem. Powiedz kryjącym wapnem, że padnie. Będzie ulewny deszcz i wy, kamienie gradu, spadniecie i ciąć będzie wicher burzy. I oto padnie ściana. Czy nie powiedzą wtedy do was, gdzie jest tynk, którym kryliście?
Dlatego tak mówi Pan Jahwe. Będę ciął wichrem burz w mym wzburzeniu i będzie ulewny deszcz w moim gniewie i spadną kamienie gradu w mym wzburzeniu na zagładę. I rozwalę mur, który kryliście wapnem, i zrównam go z ziemią tak, że będzie odsłonięty jego fundament. I upadnie, i poginiecie wśród niego, i poznacie, że ja jestem Jahwe. I wyleję me wzburzenie na ścianę, a tynkujący ją padną. I powiem wam, nie ma ściany i nie ma tych, którzy ją tynkowali. Nie ma proroków Izraela, którzy prorokowali o Jerozolimie i mieli dla niej widzenie pokoju, a pokoju nie było. Oświadczenie Pana Jahwe. Ty też, synu człowieczy, zwróć swoje oblicze przeciwko córkom swego ludu, prorokującym sobie z własnego serca, i prorokuj przeciwko nim. I mów, tak mówi Pan Jahwe, biada szyjącym wstążki na wszystkie przeguby rąk i robiącym różnej długości zasłony na głowy, aby łowić dusze. Czy chcecie wyłapywać duszę z mego ludu, a własne dusze zachować? Bezcześcicie mnie u mojego ludu za garść jęczmienia i za kromkę chleba, aby uśmiercić dusze, które nie mają umrzeć i aby zachować przy życiu dusze, które nie powinny żyć, w swoich kłamstwach przekazywanych mojemu ludowi, który słucha kłamstwa. Dlatego tak mówi Pan Jahwe, oto ja jestem przeciw waszym wstążkom, którymi wy łowicie dusze niczym ptaki, i zerwę je z waszych ramion i uwolnię dusze, które wy usidlacie, dusze jak ptaki. I zedrę wasze zasłony i wyrwę mój lud z waszej ręki i już nie będą w waszej ręce jako zdobycz i poznacie, że ja jestem Jahwe. Ponieważ zniechęcacie serce sprawiedliwego, a ja nie chciałem go zniechęcać, a wzmacniacie ręce bezbożnego, aby się nie odwrócił od swej niegodziwej drogi po to, by zachować życie. Dlatego rzeczy pustych nie będziecie oglądać ani uprawiać już wróżb. I wybawię mój lud z waszej ręki i poznacie, że ja jestem Jahwe.
Nowy Testament. Przekład The Message. Ewangelia Marka, rozdział 9.
Następnie podkreślił to, mówiąc, to nie są obietnice bez pokrycia. Niektórzy z was, którzy tu stoją, zobaczą to na własne oczy, zobaczą Królestwo Boże w całej okazałości.
W promienistym obłoku.
6 dni później trzech z nich rzeczywiście to zobaczyło. Jezus wziął Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich na wysoką górę. Na ich oczach jego wygląd zmienił się od wewnątrz. Jego szaty lśniły, błyszczały bielą, bielszą niż jakikolwiek wybielacz mógłby je wybielić. Pojawił się Eliasz wraz z Mojżeszem, prowadząc głęboką rozmowę z Jezusem. Piotr przerwał. Nauczycielu, to wielka chwila. Zbudujmy 3 namioty. Jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Wyrzekł to bez zastanowienia, oszołomiony tym, co wszyscy widzieli. W tym momencie otoczył ich jasny obłok, a z głębi obłoku rozległ się głos: To jest mój syn, mój umiłowany. Słuchajcie go.
W następnej chwili uczniowie rozglądali się, przecierali oczy i nie widzieli nic poza Jezusem, tylko Jego samego. Schodząc z góry, Jezus nakazał im zachować tajemnicę. Nie mówcie nikomu o tym, co widzieliście. Gdy Syn Człowieczy zmartwychwstanie, będziecie mogli mówić. Zastanawiali się nad tym, co to znaczy zmartwychwstać. W międzyczasie pytali, dlaczego uczeni w piśmie mówią, że najpierw musi przyjść Eliasz? Jezus odpowiedział, Eliasz rzeczywiście przyjdzie i wszystko przygotuje na przyjście Syna Człowieczego. Jak potraktowali tego Eliasza, sami wiecie, podobnie potraktują Syna Człowieczego, który zgodnie z Pismem Świętym będzie straszliwie cierpiał, dozna pogardy i będzie odrzucony przez to pokolenie.
Nie ma żadnego jeśli.
Kiedy zeszli z góry do pozostałych uczniów, zobaczyli wokół nich ogromny tłum i uczonych w piśmie, którzy ich przesłuchiwali. Gdy tylko ludzie z tłumu zobaczyli Jezusa, ogarnęło ich pełne podziwu podekscytowanie. Pobiegli i powitali Go. On zapytał, co się dzieje, co to za zamieszanie. Jeden z tłumu odpowiedział, Nauczycielu, przyprowadziłem do ciebie mojego niemego syna, który został ogłuszony przez demona. Kiedy opanowuje go demon, rzuca nim o ziemię, pieni się z ust, zgrzyta zębami i sztywnieje jak deska. Powiedziałem o tym twoim uczniom, mając nadzieję, że go uwolnią, ale nie potrafili. Jezus rzekł, o pokolenie bezrozumne i bez serca, ileż razy mam wam to powtarzać? Ileż czasu ma trwać wasze zniewolenie? Przyprowadźcie tu chłopca. Przyprowadzili go. Gdy demon ujrzał Jezusa, rzucił chłopca w drgawkach na ziemię, wił się, mając pianę na ustach. Jezus zapytał ojca chłopca, od jak dawna to trwa? Od kiedy był małym chłopcem, często rzuca go w ogień lub do rzeki, aby go zabić. Jeśli możesz coś zrobić, zrób to. Miej litość i pomóż nam. Jezus odpowiedział, jeśli? Dla wierzącego nie ma jeśli. Wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy. Gdy tylko wypowiedział te słowa, ojciec zawołał, wierzę, Panie, pomóż mi w moich wątpliwościach. Widząc, że zbiera się tłum, Jezus rozkazał niegodziwemu duchowi, duchu głuchy i niemy, rozkazuję ci, wyjdź z niego i nie wracaj. Krzycząc i miotając się, duch wyszedł. Chłopiec był blady jak trup, więc ludzie zaczęli mówić, on nie żyje. Ale Jezus wziął go za rękę i podniósł. Chłopiec wstał. Po powrocie do domu uczniowie otoczyli Jezusa i zapytali, dlaczego nie mogliśmy wygnać tego demona? On odpowiedział, nie ma innego sposobu, aby pozbyć się tego rodzaju demonów, jak tylko przez modlitwę. Opuścili to miejsce i przeszli przez Galileę. Nie chciał, aby ktokolwiek wiedział, gdzie się znajdują, ponieważ chciał czegoś nauczyć swoich uczniów. Powiedział im, Syn Człowieczy zostanie wydany ludziom, którzy nie chcą mieć nic wspólnego z Bogiem. Zabiją go. 3 dni po jego śmierci zmartwychwstanie.
Nie wiedzieli, o czym mówi, ale bali się zapytać.
Chcecie więc pierwsze miejsce?
Przybyli do Kafarnaum. Gdy znalazł się w domu, zapytał ich, o czym rozmawialiście po drodze. Zapadła niezręczna cisza, albowiem kłócili się między sobą o to, kto z nich jest największy. Usiadł, przywołał 12 i rzekł do nich: chcecie więc pierwsze miejsce? Zatem zajmijcie ostatnie miejsce. Bądźcie sługami wszystkich. Postawił dziecko pośrodku pokoju. Następnie wziął je w ramiona i powiedział: kto przyjmuje jedno z tych dzieci, tak jak ja je przyjmuję, mnie przyjmuje, a nawet więcej niż mnie, Boga, który mnie posłał. Jan odezwał się: Nauczycielu, widzieliśmy człowieka, który w twoim imieniu wyganiał demony i powstrzymaliśmy go, ponieważ nie należał do naszej grupy. Jezus nie był zadowolony. Nie powstrzymujcie go. Nikt nie może używać mojego imienia, aby czynić coś dobrego i potężnego, a zaraz potem mnie poniżać. Jeśli nie jest wrogiem, to jest sojusznikiem. Każdy, kto tylko poda wam kubek wody w moim imieniu, jest po naszej stronie. Możecie być tego pewni, że Bóg to zauważy. Z drugiej strony, jeśli będziecie znęcać się nad jednym z tych prostych dziecięcych wierzących, wykorzystując ich naiwną ufność, wkrótce pożałujecie tego. Lepiej byłoby, gdybyście zostali wrzuceni do jeziora z kamieniem młyńskim u szyi. Jeśli twoja ręka lub noga staną na drodze Bogu, odetnij je i wyrzuć. Lepiej być okaleczonym lub kulawym, ale żywym niż dumnym posiadaczem dwóch rąk i dwóch nóg, bezbożnym w ogniu wiecznej kary. A jeśli twoje oko odwraca cię od Boga, wyrwij je i wyrzuć. Lepiej być jednookim i żywym, niż cieszyć się doskonałym wzrokiem w ogniu piekielnym. Wszyscy prędzej czy później przejdą przez ogień oczyszczający, ale wy będziecie dobrze chronieni przed wiecznym płomieniem. Bądźcie wewnętrznie dobrze zakonserwowani, zachowajcie pokój między sobą.
Późne księgi historyczne. Księga Ezdrasza, rozdział 5. Prorocy, nowa zachęta i nowe zagrożenia.
Wtedy zaczęli prorokować Aggeusz, prorok, i Zachariasz, syn Iddo, prorocy, o Judejczykach, którzy byli w Judzie i w Jerozolimie w imieniu Boga Izraela, który był nad nimi. W związku z tym powstał Zorobabel, syn Szealtiela, i Jeszua, syn Josadaka, aby budować dom Boży w Jerozolimie, a z nimi prorocy Boży, którzy im pomagali. W tym czasie przybył do nich Tatenaj, namiestnik Zarzecza, i Szetar Boznaj oraz ich towarzysze i zapytali ich: kto wam dał pozwolenie budować ten dom i kończyć te mury?
Następnie zapytali ich jeszcze, jakie są imiona tych ludzi, którzy wznoszą tę budowlę. Lecz oko ich Boga było nad starszyzną Judejczyków i nie powstrzymali ich od pracy, dopóki wiadomość o tym nie doszła do Dariusza i dopóki nie wróciło od niego pismo w tej sprawie.
Pismo do króla Dariusza.
Oto odpis listu, który posłał Tatenaj, namiestnik Zarzecza, i Szetar-Boznaj oraz jego towarzysze, urzędnicy Zarzecza, do króla Dariusza. Posłali mu sprawozdanie, w którym tak było napisane: królowi Dariuszowi wszelkiego powodzenia. Niech będzie wiadome królowi, że udaliśmy się do prowincji judzkiej, do domu potężnego Boga. Jest ona odbudowywana z wielkich kamieni, a ściany wykładane są drewnem. Praca ta wykonywana jest też sumiennie i z powodzeniem postępuje w ich rękach. W związku z tym zapytaliśmy tych starszych i tak do nich powiedzieliśmy: kto dał wam pozwolenie budować ten dom i kończyć te mury? Zapytaliśmy ich także o ich imiona, abyśmy mogli cię powiadomić. Te zapisane to imiona ludzi, którzy są na ich czele. Wtedy dali nam taką odpowiedź: my jesteśmy sługami Boga nieba i ziemi, a odbudowujemy dom, który był zbudowany dawno, przed wielu laty, a zbudował go i wykończył wielki król Izraela. Ponieważ jednak nasi ojcowie rozgniewali Boga niebios, wydał ich w ręce Nebukadnesara, króla Babilonu, Chaldejczyka, a on ten dom zburzył, lud natomiast uprowadził do Babilonu. Lecz w pierwszym roku panowania Cyrusa, króla Babilonu, król Cyrus wydał rozkaz, aby odbudowano ten dom Boży. Także naczynia, które były w domu Bożym, złote i srebrne, które Nebukadnesar zabrał z przybytku w Jerozolimie i sprowadził do świątyni w Babilonie, król Cyrus kazał wynieść ze świątyni w Babilonie i przekazał je człowiekowi o imieniu Szeszbasar, którego ustanowił namiestnikiem. Powiedział on do niego: weź te naczynia, idź i złóż je w przybytku w Jerozolimie, a dom Boży niech będzie odbudowany na swym dawnym miejscu. W związku z tym ten Szeszbasar przybył, położył fundamenty pod dom Boży w Jerozolimie i od tego czasu aż dotąd jest on budowany i nie jest ukończony. Otóż jeśli król uzna to za stosowne, niech sprawdzą w skarbcach królewskich w Babilonie, czy tak jest, że król Cyrus wydał rozkaz, aby ten dom Boży w Jerozolimie odbudowano, i niech nam zostanie przesłana wola króla w tej sprawie.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz, słuchaj jako podcasty Spotify.